Siemanko, siemanko, z tej strony Pastura i dzisiaj ze mną jest...
Siemano, z tej strony Kaskader.
I tak właśnie wpadliśmy sobie na pomysł, bo taka przerwa nastała i myśleliśmy, co z tą przerwą zrobić, żeby ją fajnie wykorzystać. No i z <clears throat> tego właśnie pomysłu zrodziło się, żebyśmy sobie pograli razem na mapie Stopkowo v3, bodajże tak? Czy to...
Tak, dokładnie.
No i w dzisiejszym odcinku z mojej perspektywy, bo będziemy wrzucać sobie i z mojej, i z Kaskadera, żeby nie tylko ja miał <clears throat> z tego grania korzyść, ale również i on. I w dzisiejszym odcinku będziemy sobie, ja będę żniwował sobie, mucił pszenicę, a Kaskader będzie sobie
Kosił łąkę, będę latał sobie z kosiareczką, moją 60.
no właśnie.
I ogólnie tak,
Pomyliłem, dobra, nieważne.
chciałbym jeszcze coś powiedzieć. Będą odcinki na zmianę, będzie jeden odcinek u Pastury, drugi będzie u mnie na kanale, więc zaglądajcie i do niego, i do mnie.
No właśnie, polecam właśnie.
Co dalej, co dalej? Może ogólnie jeszcze tak na samym początku całej tej serii, co? Mamy polskie mody, ogólnie na samym początku wszystkie mody są wydane, bo wszystkie mody były pobierane z internetu, więc jeśli ktoś by się pytał o modyfikacje, to wszystkie są wydane. Czy będzie wydana paczka? Nie, niestety paczki nie udostępnimy w download, ponieważ autorzy, którzy wydali te mody, mogliby zarzucić nam jakąś korzyść dla własną.
No właśnie, że my będziemy chcieli z tego zarabiać, a tu właśnie nie chcemy żadnego właśnie takiej konfrontacji z tymi autorami, bo no to jest dla naszej, no jakby można powiedzieć, potrzeby, a no
Dokładnie, więc jeśli ktoś chciałby mody, to mody są ogólnie dostępne na internecie.
wszystkie są wydane.
Już ogólnie mogę podać stronę LS World, tam pobierałem wszystkie mody związane z tą serią, więc zapraszam bardzo serdecznie na tamtą stronę. I co dalej, co dalej? Tak jak mówiliśmy, będzie to seria na dwa kanały. Od razu mówię, że odcinek, który jest u Pastury ze żniw, u mnie będzie prawdopodobnie ze zgrabiania dopiero właśnie tej łąki. Więc jeśli ktoś chce zobaczyć koszenie, to koszenie niestety nie zobaczę. Ewentualnie gdzieś tam, jeżeli Pastura będzie sobie tam przejeżdżał, więc sobie będzie gdzieś tam zerkał na mnie czasami.
No właśnie, jak będę przejeżdżał może z przyczepą. A jak myślisz, jak intensywnie byśmy wrzucali te odcinki co 2 dni, czy jakbyś Jak byśmy to ustalili w sumie, bo jeszcze...
Zobaczymy tak naprawdę, jak to się przyjmie, tak myślę na początek, zobaczymy, jak się przyjmie.
No właśnie, myśleliśmy...
Może na sam początku jakieś 2 odcinki w tygodniu, bo nie ma co więcej przesadzać.
No właśnie, żebyście też szli to oglądać.
A później jeżeli się przyjmie, no to później jeżeli się przyjmie, czyli ogólnie macie 4 odcinki w tygodniu.
Także, jak to można powiedzieć, wasze ręka, znaczy ten...
Macie 2 ode mnie i 2 od Kaskiego. W waszych rękach jest ogólnie cała ta seria.
No właśnie, cała ta seria, czy to wypali, czy nie. Jak będziecie oglądać, to i my będziemy działać, a jak nie będzie widowni, no to też nie ma komu, jak nie będzie komu to nagrywać, to wiecie, wiadomo jak to jest, nie?
A pomyśleliśmy, że coś będzie nowego, no bo jednak polskie mody no rzadko spotykane jednak w tym FS-ie 17. No bo sami wiecie, że w FS-ie 17, tak jak już wspominałem wcześniej, jest dużo serii właśnie z większych gospodarstw, bądź też z polskich, ale takich troszeczkę większych maszyn. No jak sami możecie zobaczyć, my gramy jednak tutaj na takich mniejszych, na 60-kach, gdzie fajnie to się komponuje z całą tą serią. I oczywiście bardzo fajna mapa, tak jak już mówiliśmy na początku, Stopkowo V3, gdzie to wszystko się też dobrze komponuje z naszymi modami.
Nie chcieliśmy też, żeby było jakieś <clears throat> zagraniczne mody, bo chcieliśmy taką odzwierciedlić, jak można powiedzieć, taką polski klimat wsi polskiej na polskich modach, a nie na jakichś zagranicznych, bo no wiemy, że chcemy, że chcecie tak oglądać te realia polskiej wsi, bo jest to lubiane przez, no głównie myślę, że tu oglądają nas widzowie właśnie, którzy preferują takie polskie mody. I to właśnie jest skierowane dla tych osób.
Dokładnie.
A właśnie się pomyliłem na początku odcinka, bo nie zajechałem na to pole co trzeba i będę mucę jednak rzepak, także sorry za faila. <laughs> Ale wy wiecie, jest godzina 20, prawie zaraz 12, także wybaczcie za to.
No 12 zaraz.
No.
Coś chciałem powiedzieć. Może jeżeli będziesz jechał po przyczepę, pokaż też widzom swoją gospodarkę, jakie maszyny
No właśnie. To też bym pokażę.
gospodarujesz właśnie sobie na... Jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć maszynę u mnie na gospodarce, no to niestety
To wejdźcie na kanał Kaskiego.
musi właśnie poczekać na odcinek u mnie z tej serii i tam pojawi się odcinek, prawdopodobnie tak jak już mówiłem, ze zgrabiania łąki i tam właśnie będzie też pokaz maszyn.
Myślę, że chyba nawet i dzisiaj ten odcinek nagramy, bo jest dobra aura, czas jest, to czemu to nie wykorzystać na nagranie odcinka?
Prawdopodobnie tak. Tak więc oczywiście prawdopodobnie nie będą wydane odcinki w tym samym czasie, więc jeśli ktoś dziś...
Nie ma w ogóle żadnego problemu. No właśnie, bo to też wydamy w jednym tym, to nie będzie to miało sensu.
Dokładnie. Czyli jeżeli oglądacie właśnie ten odcinek, no to prawdopodobnie mój odcinek pojawi się za 2 dni.
To, no właśnie, dzisiaj w ogóle jaki jest dzień? Dzisiaj jest środa, tak? Dobrze mówię?
Dzisiaj jest czwartek.
A no tak, dzisiaj czwartek. Kurde, nawet widzicie, nawet mi się myli wszystko.
Także no. Czyli by było w sobotę może odcinek Kaskiego. Bo prawdopodobnie to wrzucę chyba jutro.
Nie. No czyli w piątek przecież, czyli mój będzie w niedzielę.
Wrzucę, czyli w niedzielę właśnie. Oczekujcie na niecierpliwie, ale myślę, że będzie warto czekać na ten odcinek.
Tak. Dokładnie. Coś nowego na moim kanale, na kanale Pastury też myślę, że coś nowego, bo jednak fajna seryjka się nam pojawia właśnie na kanałach.
Ale powiem wam, że takie granie na tych polskich modach to nawet takie fajne uczucie, że no po prostu takie coś realnego jest jednak, nie takie, że miszmasz, że na odwal się jednak te polskie mody fajnie tutaj.
Mam nadzieję, że to się wszystko przyjmie. Dokładnie. Jak sami widzicie, 17 też umożliwia fajne opcje, żeby grać bardziej realnie, czy typu właśnie te różne big bugi, czy też otwieranie drzwi, nawet takie
No, dokładnie, dokładnie. O cholera, mi się coś
prosta niby czynność, a jednak cieszy oko.
zbugowało mi się coś. No, dokładnie, a co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Ale też było ciężko szukać te mody, bo jest strasznie mało, nie wiem, chyba już mówiłeś na początku odcinku, że jest strasznie mało tych polskich modów.
No, modów jest bardzo strasznie mało i tak.
A jak już są, to są znaczy, fajnie, że są, tylko że nie są wyskalowane na przykład niektóre nie działają tak jak powinny, po prostu, no tak.
Dokładnie.
No to już nie mamy na to wpływu, no niestety, to już raczej trzeba było się zgłosić do tych, co przerabiają.
No więc jeśli ktoś przerabia mody do Farminga 17, pamiętajcie ludzie, żeby wyskalować jednak ten mod moim zdaniem, bo to jednak od tego się powinno zacząć całe to przedsięwzięcie, które tam tworzycie. Od wyskalowania pierwszego modu, a później dopiero zaczęcie robić tam dodatkowego skryptu, bądź też właśnie innych różnych rzeczy.
Bo to wiadome też jest, że każdy by chciał zarobić na tym, bo to jest oczywiste, to każdy coś robi nie na darmo, to każdy by coś jak się napracuje człowiek, ale jak, no przy tym jak się można napracować, jak to jest trochę na, nie obraźcie się autorzy tych modów, ale to są trochę takie, nie wiem, no odwal się te robione, aby tylko kasa była. Takie jest moje zdanie.
No tak
Nie wiem, czy podzielają to inni ludzie.
więc na tej serii też będziecie musieli zobaczyć, znaczy musieli, no, będziecie widzieć też różne czynności związane z tym, że będziemy wykonywać czasami wspólnie, a dlatego to jest związane z tym, że nie było modyfikacji po prostu oddzielnych, gdzie byśmy mogli to oddzielić od siebie. I na przykład tak jak agregatowanie, załóżmy, no, prawdopodobnie będziecie widzieli to, że ja będę agregatował u pastury, on będzie sobie siał już w tym samym czasie, ponieważ
Tak, żeby też nie było, że mamy, każdy jest bogaty czy coś właśnie.
tak, dokładnie. A też
Jeden ma to, drugi ma tamto i będziemy sobie tak, jak sąsiedztwo sobie pomaga, będziemy sobie współpracować, będziemy razem ze sobą.
dokładnie.
No i tak jak mówiłem też właśnie, że jakbyście zobaczyli, załóżmy, pastury agregat, no to niestety byście mogli się wystraszyć lub też przestraszyć.
<laughs> Właśnie, tak jak ja zrobiłem taką minę zdziwiającą się.
Tak, dokładnie.
Nie wiem, pierwszy raz widzę tutaj mod sieczkarni chyba bodajże, bo rozrzucone są te...
No jest sieczkarni, bo nawet nie wiem.
Rozrzucone są te wszystkie, jak to powiedzieć, ta słoma rzepaczana jest rozrzucona po całym tym, po całym polu.
Polu.
Także chyba nie przyjadę tu przyczepą, bo mi się wszystko zmieści w zbiornik. <laughs> Słaby plon jest.
<laughs> No niestety, no.
Życie, no. Tu już nic nie zmienimy w tym.
I ogólnie jeśli ktoś by się pytał, prawdopodobnie będziemy grali na trzykrotne nawożenie oraz okresową orkę, żeby to jednak mimo wszystko się jakoś fajnie oglądało, no bo będziemy musieli wykonywać te 3 razy oprysk, załóżmy, czy też nawożenie trzykrotne w ciągu jednego okresu rośnięcia rośliny. A myślę, że to fajnie, fajnie to będzie wszystko wyglądało.
Dokładnie, dokładnie. A jaką ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że <clears throat> doznałem trochę, można powiedzieć, lekkiego szoku, jak się ostatnio przeglądałem YouTube'a i zobaczyłem, że do 15 LS-a bodajże była deszczownia. Pierwszy raz takie coś widziałem i ciekawym pomysłem byłoby to wdrożenie do LS-a 17. No zobaczymy, może autorzy, ktoś kto nas będzie oglądał, może wpadnie na ten pomysł i przerzuci tą deszczownię do 17.
Nawet nie słyszałem o takiej rzeczy, patrz.
Nie widziałeś nawet tej 15? Ja też pierwszy raz widziałem takie coś właśnie, też mnie to zdziwiło.
Nawet nie widziałem. Aż teraz nawet w szoku troszeczkę jestem, że...
<laughs> Teraz ja cię zszokowałem. <laughs>
Dokładnie.
A i też nie chcemy robić za długich odcinków, bo wiadomo, dłuższy odcinek też nikt nie chce chyba że chcecie oglądać takie dłuższe, półgodzinne odcinki. Ja raczej preferuję 15-minutowe odcinki. Kaskader pewnie myślę, że jakieś 20-25-minutowe, bo jednak jest jego kanał bardziej rozwinięty niż mój, niż nasz Kołtun, Pastura i Kołtun, także no. Także wiecie, jak to jest.
Znaczy sądzę, że wiesz co, sądzę, że właśnie takie od 15 do 20 minut to takie w maksie, no bo jednak ludzie też często, że tak powiem, nie mają czasu na oglądanie. Tak myślę po prostu, że wiesz, no często łapią po prostu takie na szybkości odcinki.
No wiadomo. Tak.
No i jednak mimo wszystko 15 minut to 15 minut, nie?
Ale myślę jednak, że warto obejrzeć ten odcinek do końca, bo są wszystkie informacje wyjaśnione od początku do tego końca filmiku będą wszystkie rozwiane wątpliwości co do modów i co będziemy tutaj tworzyli w tej całej serii. Myślę, nie wiem nawet w sumie jak ją nazwiemy, sąsiedztwo w Stopkowie?
No.
Czy jakoś tak może?
No zobaczymy, żeby też nie powtarzać właśnie tam od chłopaków ze Stop Team, których bardzo, bardzo,
No właśnie, bo tu widziałem, że już sąsiedzi w Stopkowie czy coś takiego było, żeby nie było, że...
bardzo serdecznie pozdrawiamy Stop Team.
No właśnie.
Aczkolwiek, no zobaczymy, może typowa polska, nie, czekaj.
To już się wymyśli, już nieważne.
No coś się wymyśli na pewno.
Coś wymyślimy na pewno. Także nie martwię się o nazwę, my se poradzimy. <laughs>
Dokładnie. A i od razu mówimy też, że moje gospodarstwo jest przeznaczeniem na krowy. Jak sami, a pastura właśnie
A ja bardziej preferuję chyba bez w sumie.
bez hodowli, czyli zbożowe, uprawy zbożowe.
Typowe właśnie. Idę na hektary, nie na zwierzęta. <laughs>
Dokładnie. No i jak sami wiecie, no, rozwój gospodarstwa też prawdopodobnie będzie przychodził z czasem, jak możecie się spodziewać, no bo samo idzie za siebie, że no, czym więcej areałów, tym jednak sprzęty też będą musiały się powoli zwiększać lub zmieniać.
No wiadomo, i jak fundusze będą nam na to pozwalały, to i będziemy się rozwijać, ale jak będzie do kitu rok, to i będziemy stać w miejscu. To niestety, to już gramy na realia, nie, no stety, tutaj już gramy na realia, żeby wszystko było jak najbardziej urzeczywistnione w grze.
Tak, postaram ogólnie też sobie zapisywać gdzieś tam, gdzieś sobie tam gdzieś na komputerach czy coś, kto ile tak naprawdę pieniędzy tak mniej więcej miał. Tą kwotę, którą widzicie prawdopodobnie u pastury, jest to kwota tam chyba, nie wiem, do 10 tysięcy myślę będzie.
A już widzę, że skończyłeś przetrząsać, znaczy kosić. To jeszcze wyjdę z kombajnu i ci pokażę wam państwa oto właśnie takim Ursusem sobie
No już przetrząsam, już przetrząsam. Tak, tak. Pracuję.
pracuję, tak i dokładnie.
Właśnie sobie składam i lecę sobie na gospodarkę. To tu niech sobie trochę przeschnie, no bo jak wiesz, no trawa musi jednak dostać troszeczkę powietrza, żeby...
No właśnie. A ja się teraz przetransportuję na gospodarstwo. Otworzymy sobie tutaj drzwiczki i wyjedziemy sobie przyczepą, żeby rozładować rzepak z kombajnu. Czyli szukam tej, nie wiem gdzie ja ulokowałem tą przyczepę.
Tak.
Będzie ciężko teraz. Nie wiesz gdzie ulokowana jest przyczepa? <laughs> Bo się pogubiłem troszkę.
Na pewno.
Nie wiesz?
Na pewno w garażach przed tym, przed talerzówką.
Patrzcie. Ciekawa jest ta, że w 60 można go przekazować. Patrzcie na to.
Ty, no z tego co ostatnio pożyczałem od ciebie, to ci odprowadzałem tam, gdzie stała, czyli tam w tych garażach koło tej talerzówki, nie? Tam, gdzie masz talerzówkę i naprzeciwko tam są te garaże.
Talerzówka.
Powinna stać tam.
Naprzeciwko mówisz, no dobrze, zobaczę, bo już sobie, już sam się pogubiłem, a rzeczywiście stoi.
No.
Zaraz otwieramy, wyładujemy i to będzie dzisiaj na tyle, bo już tak już jest <clears throat> długi odcinek, już ponad prawie 15 minut, produkujemy się. A tu jeszcze czeka nas odcinek do Kaskadera.
Dokładnie.
Także jeszcze raz zachęcamy Was serdecznie do oglądania, bo myślę, że warto będzie.
Tak, oglądajcie i od razu też mówię, polecam bardzo serdecznie kanał Pastury.
A ja co ja mogę powiedzieć?
Zapraszam do subskrybowania kanału i
No ja bym zaprosił do Kaskadera, ale nie mam takiego rozgłosu jeszcze, żeby go...
no i tam rozgłos, wiesz, nie jest potrzebny, nie? Ja też nie uważam, że tam jakoś wielce.
Dobrze. Ale żeby z tego, to ja też zachęcam do subskrybowania i oglądania Kaskadera kanału, czyli Kaskaderski Channel.
Dokładnie. Lecę tam do ciebie zobaczyć, czy tam przedstawiłeś jeszcze tą gospodarkę na koniec, czy nie.
No tak, tak już w sumie to już jest, będziemy kończyć, to już w sumie nie przedstawiałem w następnym odcinku, w sumie nie, po następnym odcinku dopiero przedstawimy, bo następny odcinek będzie u ciebie, także to ty może przedstawisz u siebie, młody.
Także
Także już będziemy kończyli, bo rozładowałem zboże, ten rzepak.
no u siebie będę przedstawiał. Poczekaj chwilę, bo chciałem zobaczyć, czy... Weź tego.
Czekaj, otworzę ci drzwi. O, już otworzyłeś. No i działa, jesteś przy mnie.
O, i gitara.
Także...
Tylko weź, opuść mi to siedzenkę, bo tak siedzę sobie chyba na rancie.
O, rzeczywiście, dobra. Teraz już opuściłem.
I gitara Siemson, ale sam będzie musi we dwóch.
Także my spierdzielamy na pole.
<laughs> Kurna, panie na mojej łące.
<laughs> Spierdzielamy na pole, a wy się trzymajcie i łapcie ten odcinek, subskrybujcie mój Kaskadera kanał, łapkujcie, komentujcie, czy wam się podoba taka seria i czy chcielibyście to oglądać.
No.
Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia, pozdrawiam Pastura.
I siemano, Kaskader.
No, siemanko, do usłyszenia.